Złoto lasu. Bo tak okrzyknięto glistnik jaskółcze ziele, czyli bohatera dzisiejszego odcinka. Rośnie bardzo pospolicie w całym naszym kraju, intensywnie kwitnie od maja do późnego września, a prawidłowo zastosowany może wyleczyć z ciężkich chorób, ale nie wszystko glistnik co się na złoto świeci, dlatego pozwól, że zabiorę Cię dzisiaj z nami na zielarską wycieczkę. W tym odcinku dowiesz się wszystko, co musisz wiedzieć o glistniku, czyli jak działa, jak go prawidłowo przygotować, jakie są przeciwwskazania, skąd zbierać, a wszystko to okraszone ciekawostkami. My się jeszcze trochę schłodzimy, a Ty usiądź wygodnie i miłego oglądania. Glistnik ma długą i bogatą tradycję zastosowania w polskiej medycynie ludowej, a najstarsza udokumentowana nazwa glistnika to złotokwiat. Zapisano ją w rękopisie z tysiąc czterysta sześćdziesiątego ósmego roku. Inne nazwy ludowe, które udało mi się odnaleźć w literaturze, wyświetlę teraz na ekranie, więc można sobie zatrzymać to wideo i zapoznać się z nimi. Glistnik charakteryzuje się specyficznym, widlastym rozgałęzieniem od trzydziestu centymetrów do nawet metra wysokości. Kwiaty są żółte z wystającymi pręcikami. Owocem jest zielona torebka, która pęka na dwie części, no i zawiera dużo nasion o czarnym zabarwieniu.
Jego liście wyrastają już od samego korzenia, a młode łodygi mogą być pokryte lekkim owłosieniem, które z czasem zanika. Korzeń jest gruby i odrastają z niego korzenie poboczne. Korzenie można zbierać późną jesienią, zimą oraz wczesną wiosną. A jeśli chcemy zbierać ziele w celach leczniczych, to najwięcej alkaloidów posiada w okresie kwitnienia i gdy owocuje, czyli maj, czerwiec. To, co wyróżnia glistnik od innych podobnych ziół, to charakterystyczny pomarańczowy sok, który wydziela po przerwaniu systemu przewodzącego. Natomiast korzeń w środku jest tak intensywnie pomarańczowy, jak tylko się da. Może przypominać bursztyn podobny do kamienia filozoficznego i stąd jego potoczna nazwa kamień alchemików, który w dawnych wierzeniach miał dawać nieśmiertelność osobom, które będą spożywać regularnie jego sok.
W korzeniu glistnika znajdziemy głównie chelidoninę, natomiast w zielu koptyzynę. Koptyzyna działa przeciwzapalnie i potwierdzono jej właściwości przeciwdepresyjne w badaniu na myszach, ponieważ jest no, inhibitorem monoaminooksydazy A. Oczywiście to nie jest powód, żeby stosować glistnik jako zioło przeciwdepresyjne, chociażby dlatego, że no, depresja jest takim, takim schorzeniem, które leczy się dość długo, a wątroba nie była, nie byłaby zadowolona z takiego długiego stosowania glistnika i tutaj o wiele lepszym rozwiązaniem byłby dziurawiec, dlatego że dziurawiec nie dość, że nie uszkadza wątroby, to jeszcze posiada właściwości hepatoochronne, czyli chroni naszą, nasze komórki wątroby. No a glistnik zdecydowanie lepiej wykorzystać tam, gdzie jest potrzebne takie mocne działanie, na przykład gdy są infekcje, dlatego że glistnik jest ziołem bardzo dobrym, jeśli chodzi o takie właściwości bakteriobójcze, grzybobójcze, pierwotniakobójcze i, i, i wirusostatyczne.
To, że ten pomarańczowy sok stosuje się na kurzajki, to chyba już wszyscy wiedzą. Natomiast rzadko się kiedy mówi, że ten sam sok jest wykorzystywany do produkcji leków na wirusa H I V. W dwudziestym pierwszym wieku zaczęto ograniczać stosowanie preparatów z glistnika z uwagi na alkaloidy, które w badaniach uszkadzały wątrobę. Tylko trzeba wiedzieć, że te alkaloidy zostały wyciągnięte z rośliny, wyizolowane, no i stosowane jako pojedyncza substancja. Natomiast glistnik ma nam do zaoferowania cały bukiet aktywnych substancji. Sama roślina w odpowiednich dawkach jest stosowana z powodzeniem od zarania dziejów, a wielu fitoterapeutów jest zdania, że takie szkodliwe działanie na wątrobę nawet nie występuje, gdy roślina jest spożywana w całości, razem z całym tym zestawem aktywnych substancji, bo te substancje na siebie cały czas oddziałują, no i tworzą efekt synergii. Glistnik przez swoją skuteczność w działaniu w medycynie ludowej zainteresował naukowców w obecnych czasach, no i został dobrze przebadany. Znaleziono w nim około trzydziestu alkaloidów rozpuszczonych w pomarańczowym soku. Te najważniejsze opisałem w książce. Od razu dopowiem, że zostało mniej niż sto sztuk tej książki, a w tym roku nie planuję już do druku, więc kto zdąży, to będzie mieć jeszcze egzemplarz na ten sezon zielarski. A teraz chciałbym Ci przybliżyć takie flagowe substancje aktywne z glistnika, a mianowicie chelidoninę, chelerytrynę i sangwinarynę.
Sangwinaryna działa narkotycznie, żółciopędnie i rozkurczowo. Co ciekawe, w pastach jest wykorzystywana do działania ograniczającego rozmnażanie bakterii, a rozgłos otrzymała, gdy potwierdzono działanie jako promotor apoptozy, a dokładniej programuje śmierć komórek nowotworowych. Chelerytryna ma właściwości bakterio- i fungistatyczne, czyli hamuje rozwój bakterii i grzybów, no i stosowana bezpośrednio na skórę wykazuje działanie znieczulające. Chelidonina obniża ciśnienie krwi i znosi toniczne napięcie mięśni gładkich. Ma zdolność do hamowania podziału komórek, dlatego została uznana za truciznę mitotyczną, co wykorzystuje się chociażby do ograniczenia rozprzestrzeniania się zakażeń. Co ciekawe, działa bliźniaczo jak morfina w stosunku do ośrodkowego układu nerwowego, chociaż słabiej i nie powoduje euforii. Gdzie szukać glistnika? Rośnie bardzo pospolicie w całym kraju, więc bez problemu go znajdziesz. Natomiast najbardziej lubi miejsca takie ruderalne, parki, zarośla, lasy i jego obrzeża. Rośnie przede wszystkim tam, gdzie jest dużo mrówek, bo to one go roznoszą. Mrówki żywią się takim słodko-tłustym wyrostkiem na nasionach, przez co roznoszą je i rozsiewają czasami po całych lasach. Dlatego to tam warto szukać glistnika, chociaż może nie w głębi takich gęstych lasów, no bo potrzebuje trochę słońca i przestrzeni, żeby wydobyć z siebie ten pełny potencjał. Natomiast w takich prześwitujących lasach z dobrą ziemią, zwłaszcza na jego obrzeżach, będzie świetnym źródłem leczniczego surowca.
Zobaczcie, tutaj przy takich cmentarzach i w lasach bardzo często można spotkać glistnik. Ja praktycznie za każdym razem widzę glistnik w takich miejscach. No ale tutaj też jest dużo śmieci. Stop, nie chodzić tutaj. O.
W trakcie szukania glistnika w lasach koniecznie sprawdź, czy nie przyczepił się do ciebie jakiś pasażer na gapę. Glistnik jaskółcze ziele z łacińskiego Chelidonium majus. Majus to nazwa gatunkowa oznaczająca większy i nawiązująca po prostu do większej odmiany czegoś, natomiast Chelidonium to greckie słowo oznaczające jaskółka. Według Pedeniosa Dioskurydesa odnosi się to do terminu zakwitania i obumierania rośliny, co jest równoważne z terminem przylotu i odlotu jaskółek. Natomiast angielski botanik i lekarz Nicholas Culpeper twierdzi, że jaskółki wykorzystywały je do regeneracji oczu w przypadku wydłubania ich pisklętom. Samo słowo chelidonium pojawiło się również w starożytnym Rzymie i tam wykonywano z glistnika maść na oczy. Dzisiejsze badania już potwierdzają, że akurat w przypadku regeneracji oczu nie sprawdza się tak samo jak nie działa silnie moczopędnie i przeciwkaszlowo, jak się powszechnie uważa, chociaż w przypadku uporczywego kaszlu można go skutecznie wykorzystać jako wsparcie W połączeniu z innymi ziołami, na przykład w połączeniu z dymnicą i siwcem, nasila działanie przeciwkaszlowe, a z tymiankiem, cząbrem lub macierzanką oraz w połączeniu z ziołem wydzielającym śluz, na przykład z podbiałem, hamuje kaszel i objawy związane z zapaleniem krtani i gardła. A jak glistnik stosowali nasi przodkowie? Na wsiach stosowano glistnik do usuwania pasożytów wewnętrznych u świń i leczono nimi spuchnięte wymiona krów, a świeżym sokiem leczono gruźlicę skóry i kłykciny. Wodne i wodno-alkoholowe wyciągi były wykorzystywane przed wojną w leczeniu wrzodów żołądka, dwunastnicy oraz owrzodzeń jelita grubego, a przed wojną podjęto próbę wstrzykiwania wyciągów z glistnika w leczeniu nowotworowego guza. Dorzucano go też bezpośrednio do ogniska, ponieważ dym palonego glistnika odstrasza uporczywe owady, a ostatnio jeszcze w modzie jest palenie puszek, co jest głupotą, a nie skutecznym sposobem na odstraszanie komarów. Glistnik od zawsze cieszył się popularnością i był badany przez takie sławy naturoterapii jak Teofrast Eroses, Dioskurydes, Hildegarda z Bingen czy Paracelsus, a w starożytnej Grecji i Rzymie jego specyficzne właściwości były wykorzystywane do odrobaczania układu pokarmowego, no i do dziś stanowi składnik najskuteczniejszych mieszanek odrobaczających. A jakie są przeciwwskazania? Glistnik nie może być wykorzystywany przez kobiety w ciąży, w chorobie wrzodowej, w silnych nieżytach układu pokarmowego oraz przy jaskrze. Nie można stosować z atropiną i podobnie działającymi lekami, no i badania potwierdziły wrażliwość komórek wątroby na alkaloidy zawarte w glistniku, więc przeciwwskazaniem będą choroby wątroby, a osoby bez zaburzeń pracy wątroby, jeśli zdecydują się na przyjmowanie glistnika, no to przy małych dawkach czy nawet do mieszanek nie powinno być żadnego problemu. Ewentualnie warto rozważyć suplementację osłonową na wątrobę, chociażby silimarynę i cynarynę, czyli ekstrakt z ostropestu plamistego i karczocha, które mają udokumentowane właściwości hepatoochronne. Do przygotowania maceratu będziesz potrzebować jedną łyżkę mocno rozdrobnionego surowca, którą zalej sto pięćdziesiąt mililitrów wody o temperaturze pokojowej i odstaw w zacienione miejsce na sześć osiem godzin co jakiś czas, mieszając i wygniatając. Całość dokładnie przecedź i w takiej dawce stosuj od trzech do pięciu razy dziennie przez dwa trzy tygodnie, a następnie zrób tydzień, dwa przerwy i taką kurację można powtórzyć.
Co ciekawe, substancje z glistnika jaskółczego ziela wykazały działanie przeciw, przeciwnowotworowe w badaniu na chorujących psach. Niestety wykazywały też zbyt toksyczne działanie na organizm, dlatego naukowiec z Ukrainy stworzył siarczan-, siarczanowo-fosforanowo pochodną, którą nazwał Ukrain i ona już wykazywała lepsze działanie. Ona gromadzi się w tkance nowotworowej, no i przez co ułatwia zlokalizowanie i niszczenie. I chociaż badania kliniczne potwierdzają takie potencjalne działanie przeciwnowotworowe, no to jest jeszcze zbyt dużo zastrzeżeń i potrzebne są dalsze badania w tym zakresie.
A jakie jeszcze wnioski wysnuto z badań nad stosowaniem glistnika?
Wiadomo już, że poprawia przepływ krwi, a dzięki swoim właściwościom rozkurczającym, żółciotwórczym i żółciopędnym zapobiega zaleganiu i zastojom żółci oraz przeciwdziała wytrącaniu się złogów żółciowych. Zmniejsza napięcie, stan zapalny oraz obrzęk pęcherzyka żółciowego. Dalej hamuje procesy dekarboksylacji, deaminacji aminokwasów w jelicie grubym, przez co uniemożliwia zachodzenie procesów gnilnych. Zmniejsza wydzielanie siarkowodoru w jelicie grubym oraz produkcję zbędnych amin. Dzięki temu bardzo dobrze wpływa na funkcjonowanie układu nerwowego i mięśniowego. Ponadto można stosować go w leczeniu stanów lękowych, nerwic wegetatywnych i zmniejszenia bólów miesiączkowych. Wysokie dawki obniżają ciśnienie tętnicze krwi, odprężają i wyciszają psychicznie i fizycznie.
To jeszcze o czym warto wiedzieć, to to, że ma działanie neuroochronne i radioochronne, podobnie jak rokitnik.
Koniecznie daj znać, czy taki nowy format wideo podoba Ci się. Jeśli to wideo może przydać się Twoim znajomym, którzy interesują się zdrowiem lub ziołolecznictwem, to podeślij im to wideo, a ja już teraz zapraszam Cię na kolejną zielarską wycieczkę. Do zobaczenia i cześć!